Tak sobie jadę i taka mnie myśl naszła. Mati, dobra rada. Teraz będzie ważne. Ściągnijcie sobie, jeżeli byście się tutaj wybierali kiedyś, ściągnijcie sobie mapy offline, dlatego że, no tak jak wspominałem wcześniej, tutaj przez 230 km nie ma żadnego zasięgu sieci komórkowej. Prawdopodobnie dopiero w Jasper, które jest jakieś 100 km przede mną jeszcze, dopiero będzie jakikolwiek zasięg. Także jadę i wszystkie miejscówki mam głównie dzięki mapom offline. I druga dobra rada, a w zasadzie taka obserwacja, generalnie nie ma co się stresować na przykład prowadzeniem pojazdu tutaj w Kanadzie. Znaczy tutaj w Banff i Jasper. Dlatego, że wszędzie drogi są po prostu jak stół. Nie ma żadnego offroadu, żadnej trudności. Kierowcy, mam wrażenie, są naprawdę spoko, dobrze wychowani i tak dalej. Naprawdę, no nie chcę powiedzieć w złą godzinę, żeby się nic nie stało. A i zawsze jakieś tam podstawowe ubezpieczenie warto mieć. Natomiast jakby, no nie jest to element jakiś bardzo stresowy. I to zagęszczenie aut na drodze też nie jest specjalnie duże. Zobacz, tu mnie mijają trzy autka, a dalej droga jak stół i długo, długo, długo nic. No więc te drogi są super, są w świetnym stanie. Naprawdę, no teraz troszkę siąpi deszczyk, ale drogi są utrzymane super. Ruch jest taki, raczej nie jest gęsty. Jedyne, co może się wydarzyć w sumie chyba, to trzeba uważać na parkingach, bo tam zagęszczenie aut, zwłaszcza w tych najbardziej oklepanych miejscówach, jest duże. Ale poza tym bardzo przyjemne doświadczenie. Pewnie większość aut ma automatyczną skrzynię biegów, więc w ogóle można się po prostu odprężyć i podziwiać widoczki jadąc. I to jest super. Prowadzenie auta tutaj to jest przygoda sama w sobie. Już nawet wyjmując te wszystkie treki i tak dalej, to prowadzenie auta to jest po prostu przygoda. Są też systemy jakichś autobusów i tak dalej, no ale na pewno nie dadzą takiej swobody jak auto wynajęte. Trzeba to jakby, no, sobie wziąć, wkalkulować, bo bez auta to sobie tutaj nie wyobrażam, zobaczyłbym 1/8 tego, co zobaczyłem. Więc zdecydowanie warto auto. Ja wynająłem w serwisie Turo, dlatego że jak zacząłem szukać auta, to wypożyczalnie zaczęły mówić, że tylko tam dla obywateli Kanady i tak dalej, i tak dalej. I tak, A jak byłem w Stanach w 2019 roku, pamiętam, że właśnie korzystałem z Turo, czyli takiego Airbnb dla aut. I warto sobie to zobaczyć, dlatego że tam są zupełnie inne procedury. Nie ma żadnych kaucji, nie ma żadnych, nie wiem, blokad na karcie kredytowej. To jest tak, że wypożyczasz po prostu auto, teoretycznie od prywatnej osoby, w praktyce są to osoby, które już tam tych aut mają kilka i gdzieś tam z tego, powiedzmy, żyją, mają biznes, ale nie zmienia to faktu, że jakby wszystko się dzieje przez tą aplikację I nie dość, że wychodzi prawdopodobnie taniej albo porównywalnie, to jakby procedury są dużo bardziej uproszczone. I polskie prawo jazdy, mam też co prawda międzynarodowe prawo jazdy, ale nikt mnie o nie nie pytał, wysyłałem tylko skan tego mojego prawa jazdy polskiego i tyle w zasadzie. Wszystkie warunki są bardzo jasne, czytelne, jest limit gdzieś tam kilometrów, ale w moim przypadku to jest na te kilka dni, chyba na 5 dni, 1800 kilometrów. To nie sądzę, żebym tyle przejechał, mimo że odległości tutaj są całkiem solidne. Z tego co patrzyłem, to raczej spokojnie się zmieszczę, nawet właśnie tutaj objeżdżając Jasper i okolice, no nie? Więc tak, tyle w kwestii takich porad praktycznych co do jazdy autem. Ostatnia obserwacja i taka rada, zanim zapomnę, wyjeżdżając z Banff w stronę Jasper, warto zadbać o przynajmniej dwie rzeczy. Pierwsza to paliwo, bo między Banff i Jasper nie ma żadnych stacji benzynowych, a to jest chyba jakieś 300 kilometrów, więc no wyjeżdżając z Banff zatankujcie pełny bak, żeby się po prostu tym nie przejmować i nie stresować. I druga rzecz, podobna, no należy się zaopatrzyć w jakieś jedzonko, snaki, jakieś przekąski, wodę i jakieś inne tego typu rzeczy, bo sklepów też nie ma, stacji nie ma, sklepów nie ma, nic tu nie ma oprócz płynącej rzeczki, wodospadów, szlaków, natury, lodowców i tak dalej. No takich jedyne co, no to może uratować, że tak powiem, skórę, to centrum gdzieś tam przy tym lodowcu, tym takim właśnie bardzo turystycznym, to tam jest takie centrum, gdzie pewnie coś tam można, nawet obiad tam można zjeść, ale no mówię, no trzeba by się liczyć z tym, że trzeba tam znaleźć parking, stanąć, poczekać w kolejce kilometrowej i tak dalej, więc warto to sobie odpuścić, przygotować się, przeżyć, że tak powiem, na tych przekąskach, a zjeść sobie coś ciekawego, tak jak ja zamierzam właśnie w Jasper, bo to już jest taka pełnoprawna miejscowość. No nie? Zresztą no zobaczymy jak pełnoprawna, bo w sumie nawet nie wiem jak wygląda. Razem się przekonamy. No, dobra, już nie kłapię dziobem, tylko już serio, 8 minut i wodospady. No i dotarliśmy, proszę Państwa, Sunwapta Falls. Wodospady Sunwapta i jak widzicie, do głównego wodospadu idzie się dosłownie moment. Raczej tego drugiego większego szlaku nie będę robił, bo do Jasper jeszcze kawałek i przyda się już porządne pożywienie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast już słyszę rzekę i słyszę wodospady. Także ekspresowy przystanek, ale również bardzo turystyczny, bardzo nabity ludźmi, także no, trzeba się z tym liczyć. No, ale pewnie to wszystko dlatego, że wodospady przystojne, więc sprawdźmy tę teorię. Faktycznie potęga, potęga wodospad i bardzo piękne okoliczności przyrody.
Piękne wodospady, dwie takie sekcje, dość rwące, potężne. Na dodatek zaczyna padać, więc ta rzeka pewnie jeszcze przyspieszy niedługo. No, ale piękny stop, bardzo, tam są wodospady, tu jest parking, 100 metrów i widzicie wszystko, co jest do zobaczenia. Zresztą dość częsta sytuacja tutaj w tych parkach narodowych, że prosto z parkingu idziecie sekundę i jakby jesteście. Więc nie bądźcie zdziwieni, że w tych moich vlogach jest aż tyle atrakcji, bo to serio nie jest wcale żadna bieganina z mojej strony, tylko naprawdę większość tych miejsc jest bardzo, bardzo szybko dostępnych, a te, do których wiedzie jakiś tam szlaczek dłuższy, no to na nie trzeba odpowiednio więcej czasu, ale jakby nic to nie zmienia. Dużo, dużo można zobaczyć tutaj w dość rozsądnym czasie. Taki wniosek, a teraz jadę już chyba do Jasper, coś zjeść, albo jeszcze mam jedne wodospady po drodze. Muszę sprawdzić plan podróży. Proszę, autobusie, nie walnij w moje autko. Dobra, do zobaczenia. No, pada nieźle. I tak jak myślałem, tak jak dobrze pamiętałem jednak, przed nami jeszcze jedne wodospady, Athabasca Falls. Athabasca, co ciekawe, tak się nazywał ten oblegany lodowiec. To znaczy, że pewnie z drugiej strony tego lodowca spływa woda i wali wodospadem. A jak wali? Zobaczymy za chwilę, za 19 minut. No, padać już przestało, więc to zawsze jest raczej szybka akcja. Znaczy dobra, zawsze, co ja gadam. No w tym przypadku bardzo szybka akcja, a mówię zawsze, bo się tutaj często zmienia pogoda po prostu i raz lunie, raz przestanie. Przejedziesz 10 km i już jest znowu nad głową biała chmurka, z której raczej nie popada. No, a teraz zobaczmy, o co chodzi z tymi wodospadami, bo podobno niezłe. No taki nie za duży ten wodospad, bym powiedział. Nie no, żartuję. Prawdziwe są tutaj.
No, fajne wodospady, jak nie wiem. A teraz część oficjalna dzisiejszego vloga została zakończona. I czas na to, żeby w końcu przyjąć jakieś normalne kalorie. Czyli zapraszam na kącik kulinarny już niedługo gdzieś w restauracji w Jasper. O, bardzo nie mogę się doczekać. Głód, poziom ekstremalny. A tu po drodze do Jasper takie smutne obrazki, czyli po pożarach, które parę lat temu trawiły ten park narodowy. No i taki krajobraz z bardzo gęstego, bardzo niestety przerzedzony przez pożary. Dotarłem, proszę Państwa, do Jasper. Dotarłem do koryta, do wodopoju, do cywilizacji, do nawet internetu po całym dniu bez. W sumie nie było tak źle. Zaskoczę Was. I teraz zmierzamy do Raven Bistro, czyli coś, co też polecił mi ChatGPT, żeby tam zjeść. No to kim ja jestem, żeby się kłócić z wszechmocną maszyną? Mam nadzieję, że zapamiętają te miłe słowa. No już znalazłem coś, co mi się bardzo podoba. Bizon, dzień drugi. Nadeszło, proszę Państwa, żebro z bizona w jakiejś takiej glazurce przepysznej z warzywkami i truflowymi ziemniakami. To kolejne wzruszenie dzisiejszego dnia. Kroi się dosłownie bez siły. Teraz zobaczymy, jak to smakuje. Bardzo ciekawe. Mega interesujące. Mięsko bardzo delikatne. Inne niż wczoraj, bo to żebro jednak trochę bardziej tłuste, taki trochę slow cooked widać. Ale no po prostu fenomenalne. Jeszcze godzinka jazdy przede mną do noclegu, także coś słodkiego i espresso obowiązkowo. Mamy creme brulee z rabarbarem i kokosem. Wow. Taka droga na ten mój nocleg. To jest 70 km od Jasper i tutaj kolejny ważny hint, rada, bo ja się oczywiście wziąłem za to trochę późno, ale jeżeli wybieralibyście się do Parku Narodowego Banff lub Jasper, to noclegi, żeby były rozsądne i cenowo, i miejscówkowo, i tak dalej, to trzeba zamawiać dużo, dużo wcześniej.
Mi jedyne, co się udało znaleźć sensownego, to w Banff Hostel HI coś tam, po prostu High Canada chyba, coś takiego to się nazywa. I to jest sieć hosteli kanadyjskich i chyba są też gdzieś nie tylko tam, ale generalnie fajny standard, tylko wiadomo, dzielone pokoje i tak dalej, no typowy hostel. A w Jasper dopiero mi się udało coś znaleźć w rozsądnej cenie i mówimy o takiej rozsądnej w stylu, nie wiem, w granicach 200 zł za noc, bo to są standardowe ceny tutaj. No to mi się udało znaleźć tylko 80 km od Jasper, czyli jeszcze trochę trzeba paliwa do tego przepalić, ale tak, to w ogóle jest problem i z dostępnością, i ceny są czasem też wywalone w kosmos, więc jakby jeśli się wybieracie, to zaplanujcie wszystko odpowiednio wcześniej, bo no dużo kasy można, wydaje mi się, oszczędzić w ten sposób. No i tyle, jeszcze 35 minut mam i będę na noclegu, w ogóle w takiej dziczy pokażę wam, bo ciekawe to będzie, myślę, ale jak ciekawe, no to przekonamy się razem. <laughs> No i taka miejscówka na dzisiaj. Praktycznie w lesie. Tam słychać autostradę, ale zasadniczo jesteśmy prawie że w dziczy. No i chyba czas się pożegnać na dzisiaj. Także jak zawsze dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie lajki, suby, łapki, coś tam. A ja idę spać, bo cały dzień za kółkiem, plus wszystko, co zrobiłem, trochę mnie wyczerpało, a jutro znowu jest ambitny plan na wschód słońca.